Słuchajcie, pożegnaliśmy właśnie październik, w związku z tym możemy sobie zerknąć, jak wyglądała miesięczna świeca w takim szerszym kontekście, ponieważ tutaj zdecydowanie jest co nieco do omówienia. Więc to, co nam się tutaj pojawiło, przypominam na wykresie jednomiesięcznym, to zamknięcie świecy na czerwono w tej oto formie. Zwróćmy uwagę na długi knot u góry oraz długi knot na dole. Tego typu formacja sama w sobie nazywa się spinning top. I w takiej podręcznikowej definicji oznacza to, że to jest świeca niezdecydowania, która sygnalizuje nam, że w trakcie świecy zarówno kupujący, jak i sprzedający mieli siły, ale ostatecznie żadna strona nie przejęła kontroli w taki widoczny, konkretny sposób. Mając na uwadze, warto zerknąć, gdzie ta formacja rzeczywiście miała miejsce. I tak się składa, że ta świeca pojawiła się po dużych wzrostach, zatem można ją potraktować jako potencjalna oznaka odwrócenia lub przynajmniej pauzę bądź konsolidację w tym długoterminowym trendzie wzrostowym. I jasne, są przypadki, że taki spinning top pojawia się po spadkach, czyli tak jak to było chociażby w marcu tego roku, no to wówczas to niezdecydowanie kupujących między sprzedającymi, no właśnie, miało miejsce po spadkach, zatem wówczas można było spekulować, że ten spinning top również sugerował potencjalne odwrócenie trendu, jak się wówczas wydarzyło. Oczywiście analiza wsteczna zawsze skuteczna, natomiast jest tutaj kilka niuansów, które po prostu trzeba brać pod uwagę przy omawianiu tego typu formacji, ponieważ tutaj nie ma przestrzeni do podchodzenia do tego tematu powierzchownie, gdzie po prostu widać jakąś świecę i nagle wchodzimy all in albo się wyprzedajemy, bo świeca wygląda tak, a nie inaczej. Tak to nie wygląda, ale zdecydowanie jest to jeden z elementów układanki, która szczególnie w obliczu miejsca w cyklu, w którym się obecnie znajdujemy, czyli w okolicach szczytów poprzednich cykli, no to nie możemy ignorować wszelkich tego typu sygnałów. A tak się składa, że podobna świeca miała również miejsce w listopadzie cykl temu i był to wówczas pierwszy miesiąc bessy. A przy poprzednim szczycie z poprzedniej hossy również podobna świeca miała miejsce, natomiast ze względu na długość korpusu tutaj bardziej przypomina to świecę Doji, która tak samo jak nasz obecny spinning top pokazuje duże niezdecydowanie odnośnie trwającego obecnie trendu. I wiem, że obecnie może tak się nie wydawać, ale historycznie rzecz biorąc, to nadal znajdujemy się w czwartym kwartale, który właśnie historycznie jest najlepszym kwartałem dla Bitcoina, pomimo tego, że i tak październik w ciągu ostatnich 12 lat, które tutaj widać, po raz trzeci w tej historii zaświecił się na czerwono, zamknął się z ponad 3,5% spadkiem i z tego, co tutaj widać, to fakt, że gdy październik zamykał się na czerwono, no to reszta tego kwartału nie była jakoś szczególnie owocna. W samym listopadzie Bitcoin spadł o ponad 36%, po tym, aby jeszcze w grudniu spaść o kolejne ponad 5%, a w październiku 2014 Bitcoin spadł o prawie 13%, po czym w listopadzie prawie wyszedł na zero po tym spadku, a w grudniu spadł o kolejne 15%.
No i teraz, mając tą nieco szerszą perspektywę w głowach, możemy przejść do interwału jednodniowego, gdzie już dzieje się nieco więcej. Po pierwsze, to musimy pamiętać, że to niezdecydowanie na wykresie jednomiesięcznym prędzej czy później zakończy się przewagą jedną ze stron, czyli kupujących bądź sprzedających. Dlatego to, co ja tutaj nałożyłem na tą obecną konsolidację, to jest tak zwany Fixed Range Volume Profile. I jeśli naniesiemy sobie raz jeszcze ten profil wolumenu na obecną konsolidację, no to okaże się, że tak zwany punkt kontroli wolumenu, czyli ta biała pozioma linia tutaj, wyznaczy nam poziom cenowy, na którym w wybranym naszym zakresie wystąpił największy wolumen obrotu. Oznacza to, że właśnie tutaj przy 115 400 dolarach ci kupujący i sprzedający zawarli najwięcej transakcji, więc rynek uznaje ten poziom za, można powiedzieć, że taką uczciwą wartość w obliczu tej obecnej zbadanej konsolidacji. No i właśnie, przez co w trakcie tego typu konsolidacji punkt kontroli często pełni rolę takiego magnesu dla ceny, ponieważ rynek chętnie do niego wraca, gdy tam znajduje się równowaga między popytem a podażą, przez co może też również działać jako dynamiczne wsparcie lub opór. I właśnie to omawialiśmy sobie w poprzednich analizach i to właśnie między innymi od tego poziomu w ostatnim czasie się odbiliśmy. Zatem z perspektywy punktu kontroli wolumenu to obecnie dominują sprzedający. Oczywiście przed dużą porcją ostatnich spadków omawiałem wówczas multum innych czynników, które zmieniły moje podejście z byczego na niedźwiedzie. Dlatego teraz zerkniemy sobie raz jeszcze na kilka z tych omawianych wówczas czynników, ponieważ pojawiło się tutaj kilka ciekawych sygnałów. Więc po pierwsze to mój autorski wskaźnik RSI Sport Plus, który oczywiście nadal masz do odebrania z opisu pod tym materiałem. Przypominam, że to jest ten sam wskaźnik, który na prawie że idealnym szczycie wskazał bardzo konkretny sygnał szczytu z konkretnym prawdopodobieństwem na poziomie 32,6%, po czym potwierdzenie odwrócenia trendu miało miejsce przy pomocy przebicia zarówno poziomu wsparcia, który został tutaj automatycznie przez wskaźnik wykryty, oraz przebicie średniej kroczącej TMA, która nie jest możliwa do włączenia na klasycznym RSI. Widzimy, że tutaj, gdy wejdziemy sobie w ustawienia tego wskaźnika i zejdziemy sobie do ustawień średniej kroczącej, no to mamy tutaj TMA, a w tradycyjnym RSI, do którego każdy ma dostęp, mamy do dyspozycji tylko te podstawowe średnie kroczące, natomiast ta bardziej skuteczna jest tutaj jak najbardziej możliwa do włączenia. Ona pokazuje o wiele mniej fałszywych sygnałów i mówię o tym dlatego, ponieważ w ostatnim czasie właśnie nie dość, że RSI spadło poniżej tej bardziej zaawansowanej średniej kroczącej, to również było to w towarzystwie przebicia wsparcia, przed którym ostrzegałem w poprzednich analizach. Mamy tutaj bardzo wyraźnie oznaczone BR, czyli breakout. Do tych dwóch przecięć widać, że doszło w tym samym czasie, mniej więcej w połowie tych spadków, co było potwierdzeniem, że jeszcze to nie jest koniec tych spadków. No i teraz słuchajcie, mamy te dwa przecięcia, ale miejsce, w których do nich doszło, również jest tutaj kluczowe, ponieważ RSI wraz z tym ostatnim spadkiem ceny również spadł poniżej poziomu 50, który również jest swego rodzaju takim punktem kontroli między silnym trendem wzrostowym a trendem spadkowym. I tak się składa, że gdy jesteśmy poniżej tego poziomu 50, no to bardzo podobnie jak w przypadku punktu kontroli wolumenu, możemy ewidentnie zobaczyć, że to niedźwiedzie są aktualnie w kontroli nad bykami. Ale to nie wszystko, ponieważ dodam tutaj również wyjaśnienie, o co chodzi z tą żółtą linią, którą tutaj narysowałem, a mianowicie jest to niedźwiedzia dywergencja, czyli sytuacja, w której Bitcoin w naszym przypadku osiąga coraz to wyższe szczyty, nowe all-time high, natomiast RSI przez prawie półtora roku widać, że osiąga coraz to niższe dołki. A tego typu długoterminowe dywergencje zazwyczaj przyczyniały się do zwieńczenia hossy w poprzednich cyklach. W związku z tym na chwilę obecną bardziej rozglądam się za otwieraniem średnioterminowych shortów lub poszerzania shorta, który nadal jest w grze, którego akumulowałem z średnią ceną wejścia na poziomie 121 tysięcy dolarów. I to właśnie ten sygnał szczytu z mojego RSI Sport Plus, mojej usportowionej wersji RSI, był jednym z potwierdzeń mojej tezy odnośnie otwierania wówczas tego shorta. Więc wiemy już, jak wygląda sytuacja rynkowa przez pryzmat usportowionej, bardziej skutecznej wersji RSI. Ale również w kontekście obecnej sytuacji na rynku nie możemy ignorować potencjalnego byczego przecięcia na Stochastic RSI, ponieważ właśnie do takiego teraz doszło. Jest to również jeden z sygnałów, który brałem pod uwagę, gdy znajdowaliśmy się w okolicy oporu w postaci tego punktu kontroli wolumenu, to wówczas doszło do tego typu niedźwiedziego przecięcia, teraz doszło właśnie do byczego przecięcia. Więc jasne, mamy tutaj potencjalnie sprzeczne sygnały, ale nie pozwolę na to, aby po obejrzeniu tego materiału ktoś sobie pomyślał, że no dobra, pójdziemy w górę albo w dół, ponieważ nie po to tutaj jesteśmy, więc bardzo ważne jest, abyś obejrzał ten materiał do samego końca, ponieważ wszystko właśnie tam na końcu jak puzzle ułoży się w jedną spójną całość. Ale teraz, jak podejść z głową do tego obecnego przecięcia? Po pierwsze, to nie możemy ignorować miejsca w strukturze rynkowej, gdzie doszło do tego typu przecięcia. Słuchajcie, jeśli raz jeszcze nałożymy sobie profil wolumenu na poprzednią konsolidację, w której również doszło do tego typu przecięcia, no to w czerwcu wyglądało to tak, że Bitcoin wówczas również flirtował z tym punktem kontroli, a teraz przypominam, że znajdujemy się pod tym punktem kontroli, no to wówczas ten byczy sygnał był fałszywym sygnałem i po prostu się nie sprawdził. Dlatego też nie bez powodu w tej, można powiedzieć, fabrycznej wersji Stochastic RSI wyznaczono te strefy 80 i 20, gdzie tego typu przecięcia mają po prostu większą skuteczność niż mniejszą. A mniejsza, jak się może okazać, ma miejsce właśnie między tymi dwoma strefami. Podobna sytuacja jak do tej, którą sobie przed chwilą omówiliśmy, miała miejsce również w poprzedniej konsolidacji, czyli mamy ten punkt kontroli oraz nawet wielokrotne przecięcia w tej neutralnej strefie. I nawet gdy doszło do takiego pierwszego byczego przecięcia wychodzeniu ze strefy przegrzania, no to w tym przypadku mieliśmy do czynienia również z dywergencją, w której cena pomimo malejącego pędu wzrostowego i tak osiągała wyższe szczyty, które zostały raz jeszcze zwieńczone sygnałem szczytu o umiarkowanej sile, który wskazuje nam RSI Sport Plus, po czym doszło raz jeszcze do kontynuacji spadków oraz poniekąd oziębienie tego rozgrzanego trendu wzrostowego. Zatem jasne, przyjęło się uważać, że przecięcie tych dwóch linii jest byczym sygnałem, natomiast w takim skrócie po prostu może to być lepszy, bardziej skuteczny sygnał, gdy dojdzie do niego poniżej 20. A gdy już wiemy, jak kluczową rolę gra wolumen w strukturze rynkowej, to zerknijmy sobie raz jeszcze na wskaźnik OBV, czyli On Balance Volume. No tutaj okaże się, że OBV stracił bardzo ważną strefę, której utrzymanie byłoby samo w sobie byczym sygnałem. Natomiast obecne zmagania z tym żółtym oporem, które wyrysowałem, nadal trwają, pomimo tego, że OBV nadal spada i spadał również w sytuacji, w której Bitcoin rósł, no to utrata tej czerwonej strefy może wskazywać na potencjalny brak siły w potwierdzonym przebiciu tego oporu, a jak już wiesz albo nie wiesz z poprzednich analiz, to potwierdzone przebicia tego typu oporów z dużą dozą skuteczności zwiastowały wzrosty i na chwilę obecną jest za wcześnie, aby wysnuć konkretne wnioski odnośnie większego ruchu wzrostowego. Jasne, według Stochastic RSI możemy się jeszcze chwilę pokonsolidować, może nawet nieco odbić, ale biorąc to wszystko do kupy, co jeszcze wcześniej usłyszałeś i usłyszysz później jeszcze więcej w tym materiale, to dowiesz się, dlaczego takie zimne, kalkulacyjne podejście jest jedynym słusznym. Ale jeszcze nie rozstajemy się z tym wykresem, ponieważ to, co chcę Wam pokazać, to jest dalsze zacieśnianie się wstęg Bollingera, które wskazują na nadchodzący duży ruch. I przez chwilę te wstęgi w obliczu ostatniego spadku trochę stały w miejscu, no to one ponownie zaczęły się zawężać. No i teraz słuchaj, wstęgi Bollingera to jest wskaźnik techniczny, który składa się właśnie z tych trzech linii. Mamy górną wstęgę, linię bazową oraz dolną wstęgę. Te wstęgi są wyznaczane w odległości określonej liczby odchyleń standardowych od tej właśnie tutaj średniej. A jeśli wejdziemy sobie w ustawienia tego wskaźnika, w którym ja nic nie zmieniałem, to jest jego taka fabryczna wersja, no to dowiemy się, że mamy tutaj do czynienia z dwoma odchyleniami standardowymi. Ok, ale co to jest to całe odchylenie standardowe? Więc to jest pojęcie między innymi z statystyki. Ci, co mieli na studiach statystykę, możliwe, że kojarzą ten termin. Natomiast w kontekście rynkowym, no to tego typu odchylenie standardowe mierzy zmienność. Więc gdy rynek staje się bardziej zmienny, wstęgi się rozszerzają, a gdy zmienność maleje, się zawężają. Dlatego również te wstęgi pełnią rolę dynamicznego wsparcia i oporu, ponieważ cena ma tendencję do odbijania się właśnie od ich granic, co wielokrotnie omawialiśmy na tym kanale, Nieraz były one częścią postawionej tezy w różnych zagraniach, ponieważ spotkania ceny z tymi wstęgami to są sytuacje, w których rynek testuje ekstremalne poziomy względem swojej średniej. Więc dlaczego tego typu zacieśnianie wstęg zwiastuje duży ruch? A dlatego, że wskazuje na okres niskiej zmienności, co już wiesz, ale i równowagi między kupującymi i sprzedającymi. No i zazwyczaj tego typu zwężenie kończy się silnym wybiciem w jedną ze stron. A tak się składa, że na RSI jesteśmy poniżej poziomu 50 oraz cena jest poniżej punktu kontroli. Bardzo ważne, aby mieć to na uwadze. Tym bardziej, że jeśli obecne odbicie miałoby być kontynuowane, no to musimy pamiętać, że mamy tutaj tą górną wstęgę Bollingera, która właśnie pełni rolę dynamicznego oporu. Znajduje się ona pod punktem kontroli wolumenu oraz jeśli włączymy sobie 50-dniową średnią kroczącą oraz 200-dniową średnią kroczącą, ta średnioterminowa średnia krocząca to jest niebieska linia, a długoterminowa średnia krocząca to jest czerwona linia. Tak się może okazać, właśnie od tej długoterminowej średniej w ostatnim czasie się odbijaliśmy w akompaniamencie z naszą zieloną strefą popytową, którą sobie wyznaczyliśmy na przestrzeni wielu ostatnich analiz. No to w związku z tym, że przez ostatnie kilka tygodni było więcej spadków niż wzrostów, no to ta średnioterminowa średnia krocząca również zaczyna opadać. Ona również pełni rolę dynamicznego wsparcia oraz oporu. Zatem widzimy, jak trzy bardzo konkretne czynniki nam się tutaj łączą w strefie między 113 803 a 115 409. I to jest strefa, która nam się później przyda. A to, co teraz mamy na wykresie, to są tak zwane funding rates. Funding rates to są opłaty, które ponosi każdy trzymający pozycję lewarowaną i w zależności od tego, kto obecnie dominuje na rynku, longujący lub shortujący, no to jedna z tych stron ponosi opłatę zwaną jako funding rate, między innymi po to, aby kurs na futures był zrównany z kursem na spot. I patrzcie, co tutaj się dzieje. No i co my możemy tutaj zauważyć? W jakich sytuacjach na rynku dominowali shortujący, czyli te czerwone pionowe kolumny, to są momenty, w których negatywne funding rates miały miejsce na koniec dnia, a zielone pionowe kolumny to są dni, w których te funding ratesy były zamykane na zielono, czyli longujący dominowali. No i często to, co mówię na tym kanale, to jest fakt, że w obliczu lokalnego dołka, jeśli dochodzi do sytuacji, w której większość shortuje, no to prawdopodobieństwo, że jest to lokalny dołek bądź jego okolice, jest zdecydowanie wysokie i nieraz wykorzystywałem to przy moich zagraniach. A tak się składa, że teraz, w tej obecnej konsolidacji, która i tak jest nacechowana bardziej trendem spadkowym niż wzrostowym, no to te funding ratesy w ostatnich dniach, przypominam, że po rekordowej likwidacji longów, to mimo tego longów jest coraz więcej i przybywa ich więcej każdego dnia. Obecnie funding rate'y są na tyle wysokie, jak były, gdy Bitcoin osiągał swoje all-time high, a jak mam nadzieję, że większość wie, to większość na rynku traci. Zatem większość po prostu nie ma racji. Widzimy, jak w trakcie tej konsolidacji, który obecnie można nawet nazwać trendem spadkowym, dominowały longi i jak na tych lokalnych dołkach Jak mówiłem wcześniej, dominowały shorty, czyli większość grała na dalsze spadki. To jest kolejny czynnik, do którego należy podejść na poważnie i mieć na uwadze przy otwieraniu jakichkolwiek pozycji oraz przy występowaniu różnych lagujących byczych sygnałów, jak chociażby to przecięcie na Stochastic RSI, które sobie wcześniej omówiliśmy. I tak naprawdę to na tym mógłbym skończyć omawiać funding rates, ale na tym kanale wchodzimy nieco głębiej w temat, ponieważ teraz na interwale jednogodzinnym możemy sobie zobaczyć, jak właśnie na przestrzeni pojedynczych godzin zmieniały się funding rate'y. No i tak się składa, że mogliśmy zobaczyć mnóstwo shortów na ostatnim lokalnym dołku, czyli właśnie to, co mówiłem, ale teraz jeszcze bardziej mamy to zwizualizowane. No to słuchajcie, to co obecnie ma miejsce w obliczu tych wzrostów, które aktualnie trwają, no to widać, że większość je shortuje w takim bardzo krótkoterminowym ujęciu. A mniej więcej w połowie tego impulsu wzrostowego te funding rate'y wczoraj wieczorem mocno skoczyły do góry, zatem strach, który obecnie daje się we znaki, realnie odbija się na tym, co widzimy w krótkoterminowym ujęciu i to właśnie te shorty, które są otwierane z ostatnich godzin, mogą napędzać krótkoterminowe odbicie i jeśli rzeczywiście miałoby wejść w życie dalsze odbicie napędzane likwidacjami tych shortów z ostatnich godzin, których jest zdecydowanie więcej niż longów w tym czasie, to musimy obserwować, jak dalej zmienia się funding rate i jeśli zmieni się na poczet dominujących longów, no to może się okazać, że mamy do czynienia z lokalnym szczytem bądź z jego okolicami. Idąc dalej, to strach odbił się nie tylko na pozycjach lewarowanych, ale również na posiadaczach ETF-ów, ponieważ wypływy z ETF-ów w ostatnim czasie sięgały około pół miliarda dolarów, nawet 2 dni z rzędu i właśnie tego typu wyprzedaże napędzane strachem zdarzało się, że w krótkoterminowym ujęciu miały miejsce w okolicach lokalnego dołka, tak jak to było chociażby w przypadku spadku na 106 tysięcy dolarów, to właśnie ten dołek był między innymi napędzany wyprzedażą od strony ETF-ów. A patrząc w drugą stronę, to mogliśmy zobaczyć ponad miliard dolarów wpływów w ETF-y, gdy Bitcoin osiągał swoje all-time high na poziomie około 126 tysięcy dolarów. To tak samo jak z masowymi wyprzedażami wskazujące na lokalny dołek, tego typu masowe napływy kapitału często wyznaczały lokalne szczyty i bardzo ładnie nam się to wówczas zazębiło z wyraźnym sygnałem szczytu na moim wskaźniku RSI, do którego przypominam, że zostawiłem instrukcję do odebrania w opisie pod tym materiałem. A w obliczu wszystkiego, czego się już dowiedziałeś w tym materiale, no to możemy wyróżnić dwa kluczowe poziomy likwidacji, z czego jeden jest przy prawie 112 tysiącach dolarów, a drugi na niższych poziomach przy 108 621 dolarów. A jak już wiemy, potencjalnie zbliża się duży ruch na bazie zacieśniających się wstęg Bollingera, a z racji na popularność tych wstęg to często dochodzi do różnego rodzaju manipulacji przed rzeczywistym dużym ruchem. Widzimy, że chociażby ostatnim razem, gdy te wstęgi były stosunkowo ciasne, no to mieliśmy najpierw pompę do góry, nawet utrzymanie się na chwilę ponad poziomem kontroli, po czym spadek w dół na 109 tysięcy dolarów, Pompę na nowe all-time high, a następnie nowy lokalny dołek. Tak więc bardzo ważne jest, aby w obliczu tych zacieśniających się wstęg Bollingera obserwować rynek z różnych perspektyw, czyli coś, czego właśnie teraz jesteśmy w trakcie. I gdy rozszerzymy naszą perspektywę z map likwidacji z dwutygodniowej perspektywy na jednomiesięczną, no to okaże się, że to likwidacje na niższych poziomach, w takim już średnioterminowym ujęciu, są po prostu większe i tutaj poziom 105 856 zdecydowanie można wyróżnić. Oraz bardzo podobnie jest na wykresie 3-miesięcznym, w którym ten poziom likwidacji po prostu jest tylko bardziej poszerzany i jest mu zdecydowanie bliżej do obecnej ceny niż ta pula płynności, która się powoli buduje na ostatnim all-time high. A patrząc jeszcze szerzej na rok wstecz, no to okaże się, że pula likwidacji przy 93 tysiącach dolarów jest większa niż ta na all-time high. I na te same pule likwidacji można zerknąć z nieco innej perspektywy tak zwanego max painu, czyli maksymalnego bólu dla longujących bądź shortujących. No i jeśli zerkniemy sobie na ten maksymalny ból z ostatnich 24 godzin, zobaczymy, że w obydwie strony spadek bądź wzrost o około 1,5% doprowadzi do tego maksymalnego bólu. Tak samo będzie z pozycjami otwartymi w ciągu ostatnich 48 godzin, ale gdy zaczniemy sobie zwiększać tą perspektywę z 3 dni na jeden tydzień i z jednego tygodnia na drugi tydzień, to zobaczymy, że sytuacja dużo się nie zmieniła, ale patrząc na miesiąc wstecz, no to maksymalny ból dla shortujących znajduje się właśnie na all-time high, do którego Bitcoin by musiał urosnąć około 15%, a w tym samym czasie największy ból dla longujących prawie 4% niżej na 105 856 dolarach. Co wskazuje na to, że wycinanie longów w średnioterminowym ujęciu nadal może mieć miejsce. A jak już wiemy, trochę tych longów się naotwierało ostatnio. Jeszcze sobie powiemy kilka słów o sytuacji złota. Można powiedzieć, że fizycznym odpowiedniku bitcoina. No to tutaj mamy w końcu korektę po tym bardzo mocnym rajdzie w ostatnim czasie. Obecnie złoto spadło z 4000 około 400 na 4000 dolarów. No i słuchajcie, bardzo często, gdy złoto osiągało swój lokalny szczyt, no to okazuje się, że w takim średnioterminowym ujęciu było to na korzyść bitcoina. I zostawiłem ten temat na koniec z tego względu, że obecnie dane po prostu nie przemawiają nad jakimiś ogromnymi wzrostami na przestrzeni następnych miesięcy, powiedzmy pół roku. Natomiast jest to kawałek informacji, których również nie ignoruję. I do czego tutaj zmierzam, to fakt, że jasne, złoto miało swój rajd, a w obecnej erze, w której bardzo mocne fundusze inwestycyjne stoją za ETF-ami na Bitcoinie, no to możliwe jest, że po tej obecnej korekcie nasz cyfrowy odpowiednik złota oraz ogólnie ta narracja cyfrowego złota może być nieco bardziej pchana właśnie na korzyść Bitcoina i niekorzyść złota. A jak widzieliśmy w ostatnim czasie na jakichś postach na Twitterze, no to przed kantorami w okolicach tego szczytu Ustawiały się wręcz kolejki ludzi, którzy chcieli się zapakować w złoto, no to jest część szansy, że kawałek tego tortu złota skapnie do bitcoina, natomiast to jest najzwyklejsza spekulacja. I jeśli miałoby się coś konkretnego zmienić w tym temacie, to z pewnością dowiesz się o tym na tym kanale. Tym bardziej, że jeśli weźmiemy sobie wykres bitcoina w parze do złota, no to obecnie bitcoin w parze do złota zaczął się odbijać od ostatniego lokalnego dołka, a gdy ten ostatni lokalny dołek był wyznaczony, to miało miejsce również w okolicach lokalnego dołka na bitcoinie poniżej 80 tysięcy dolarów. Wówczas publicznie kupowałem bitcoina i różne altcoiny, którymi dzieliłem się właśnie na Telegramie. A poprzedni lokalny dołek również miał miejsce na końcu konsolidacji w byczej fladze z zeszłego roku. No i takich przykładów jest więcej. Zatem jestem ciekaw, jak sytuacja dalej się tutaj rozwinie i będę ją na bieżąco monitorować. Wracając jednak do tematu bitcoina, to musimy pamiętać, że mamy do czynienia nie tylko z longującymi, bądź shortującymi, bądź kupującymi lub sprzedającymi, ale również z inwestorami długoterminowymi oraz krótkoterminowcami. Inwestorzy długoterminowi wyróżniają się lepszą skutecznością i to, co oni obecnie robią, to wyprzedaż na prawie że takim samym poziomie, gdy bitcoin kosztował około 120 tysięcy dolarów. Zatem widać, jak ta podaż, supply, znika z rąk długoterminowych inwestorów i bardzo chętnie od tych długoterminowych inwestorów kupują obecnie krótkoterminowcy. A patrząc tak sumarycznie na zrealizowany zysk długoterminowych inwestorów, to tak jak napisałem na Twitterze, przebił on już szczyty z 2013 roku oraz 2021 roku i jest bardzo blisko tych szczytów z 2017 roku, które zakończyły hossę. Więc jak widzisz, sytuacja jest bardzo zmienna, jest mnóstwo danych do brania pod uwagę, a finalnie to większość i tak straci i skorzysta na tym jedynie mała garstka osób. Tak więc nie ma tutaj miejsca na powierzchowne podejście. Wiem, że ten materiał mógł być nieco dłuższy niż zazwyczaj, ale naprawdę uważam, że to jest okres, w którym trzeba przysiąść i się skupić. I chociażby ostatnio, gdy doszło do rekordowych likwidacji longów w historii rynku kryptowalut, to my dzięki zleceniom, którymi podzieliłem się na Telegramie, realizowaliśmy zyski z shorta. To by było na tyle z mojej strony, a z waszej to jestem ciekaw, czy właśnie taki format, w którym tłumaczę nieco więcej, co rzeczywiście pokazuje, jak chociażby wyjaśnienie wstęg Bollingera albo funding rate'ów, czy większość z Was jest z nimi zaznajomiona, z tymi definicjami. Ostatnio widziałem kilka komentarzy, że takie wyjaśnienia by się przydały, tak więc dajcie proszę znać, czy taka forma Wam odpowiada i oczywiście pisząc komentarz, to uważajcie na różnego rodzaju boty i skamy i też nie mówię tego po to, aby sobie podbić zaangażowanie pod filmami, bo nie muszę tego robić. Zresztą nasz kanał jest jeden z nielicznych, który rośnie bardziej niż reszta polskich kanałów kryptowalutowych. Co więcej, to u niektórych te społeczności nawet po prostu maleją, a nie rosną i myślę, że to mówi samo za siebie. Tak więc do zobaczenia już niebawem w kolejnym materiale na tym kanale bądź na Telegramie i cześć.